Wymiana części. Wymień akumulator i zmień lewą oponę. Pewnie. Co mam zrobić? A, tu jest. Cyk. Odkręć. Dobre. Zbiornik płynu hamulcowego. Okej, a skąd ja mam go wziąć? A tu jesteś. Lej. Merci. Możesz trochę zaoszczędzić, mieszając ze sobą płyny, na przykład benzynę z wodą. Nie no, to zakręć. Co ja mam zrobić? Dolej benzynę. To jest... A, takie szachrajstwo. Czyli jakbym tak... Czekaj. Dajmy ze 3,5. No dobra, niech będzie tak. Skąd wziąć wodę? Stacja alchemiczna w ogóle, ty. Ach, 4 litry. Dobra, przepraszam. Nie doczytałem. Dobra. Chciałem trochę bardziej przeoszczędzić po prostu. No i git. Dobra, zmień lewą tylnią oponę. Dobra. Tylną, proszę ciebie. Dobra, postaw to tu. Dejmie ten kaktus. Postaw, podnieś. No tak, na maksa musi być. Tak, że coś czuł, tylko kurczę.